E, chciałem zadedykować, pierwszy raz ją dzisiaj będziemy śpiewać w tym składzie, chciałem zadedykować pewnej osobie, której bardzo dużo zawdzięczam. E, pani Marta Stebnicka, to jest pani profesor z Krakowskiej Szkoły Teatralnej, od której tak naprawdę w moim przypadku wszystko się zaczęło, kiedy przyszedłem do szkoły, tutaj do Krakowa. W życiu mi się nie spodziewało, że będę mógł kiedyś na przykład stanąć przed państwem i coś zaśpiewać. Myślałem o zupełnie czymś innym, natomiast pani Marta e, wzięła mnie kiedyś za rękę na bok w, w sali wykładowej i mówi tak: Przemek, masz śpiewać. No to wszystko przez nią w takim razie. Przepraszam państwa, będę śpiewał. Jak ktoś już jest idiota, to próżna robota. Kobieta go omota, omota, omota. Stracony duch i ciało, i ciało, i ciało. Sam nie wiem, jak się stało, lecz mnie męczy jedna rzecz. Czy pani Marta jest grzechu warta? Ta myśl uparta zabija mnie. Bo dla mnie Marta zakryta karta, być może warta, być może nie. To niby nic, a zawsze pewna praca. Czy to z Martą się opłaca? To rzecz otwarta, bo gdyby Marta nie była warta, byłoby źle. To strasznie mnie natęża, natęża. Tak, natęża. Spytałem wprost jej męża. Jej męża, jej męża, jej mąż jest ze mną blisko. Nieporządny chłopisko. On zawsze wszystko mówi nam. Niech teraz powie sam. Czy pani Marta jest grzechu warta? Ta myśl uparta zabija mnie. Bo dla mnie Marta zakryta karta, być może warta, być może nie. To niby nic, a zawsze pewna praca. Czy to z Martą się opłaca? To rzecz otwarta, bo gdyby Marta nie była warta, byłoby źle.
Jej mąż, gdy oprzytomniał, przytomniał, tak, przytomniał, powiedział, że zapomniał, na pewno tak, zapomniał. Udzielił jednak rady, by posłać na zwiady takiego, co by zbadał sam i zreferował nam. Czy pani Marta jest grzechu warta, ta myśl uparta zabija mnie. Bo dla mnie Marta zakryta karta, być może warta, być może nie. To niby nic, a zawsze pewna praca. Czy to z Martą się opłaca? To rzecz otwarta, bo gdyby Marta nie była warta, byłoby źle. Czy pani Marta jest grzechu warta? Ta myśl uparta zabija mnie. Bo dla mnie Marta zakryta karta, być może warta, być może nie. To niby nic, a zawsze pewna praca. Czy to z Martą się opłaca? To rzecz otwarta, bo gdyby Marta nie była warta, byłoby źle.